Panie inspektorze, dowódca uroczystości, podinspektor Wiesław Kolasiński melduje policjantów do uroczystej zbiórki z okazji otwarcia nowego posterunku policji w Kraszewicach.
Ale nie byłoby tego posterunku, gdyby nie zaangażowanie, zaangażowanie wielu, wielu osób. Chciałbym tutaj na wstępie oczywiście podziękować panu wójtowi gminy Kraszewice oraz Radzie Gminy Kraszewice, bo to dzięki nich ten posterunek również powstaje. Koncepcja utworzenia posterunku policji w Kraszewicach narodziła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, natomiast list intencyjny został podpisany na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Inwestycja zakończyła się, zakończyła się w tym roku, dlatego dzisiaj nasza uroczystość ma miejsce. Ale tak jak powiedziałem, koncepcja wiąże się z tym, że to jest tylko koncepcja. Żeby zrealizować pewnego rodzaju koncepcję, musi być plan finansowy, a ten plan finansowy i wsparcie finansowe w całości, jeżeli chodzi o remont, udzieliła gmina, gmina Kraszewice. Strukturalnie wygląda to, to tak, że kierownik dwóch dzielnicowych, dochodzeniowiec, czy też asystent do spraw kryminalnych oraz czterech policjantów służby patrolowej. Dzięki takiej obsadzie w przyszłości policjanci będą realizowali w zasadzie wszystkie działania, wszystkie zadania, zadania policyjne. Nie mówię tutaj już o służbie patrolowej, nie mówię tutaj o służbie obchodowej, ale będziemy prowadzić szereg działań profilaktycznych dedykowanych do różnych grup wiekowych oraz e, zawodowych. Dzielnicowy oczywiście będzie dostępny w zasadzie na bieżąco, bo w przeszłości, jeżeli tutaj historycznie spojrzymy, w przeszłości był tutaj punkt przyjęć dzielnicowego, ale wiemy też, jak ta służba nieraz, nieraz wyglądała z uwagi na to, że realizował inne zadania. Myślę, że teraz przy rozpoczęciu funkcjonowania tego posterunku takich problemów nie będzie.
Panie inspektorze, kierownik posterunku policji w Kraszewicach, aspirant Paweł Walczak, melduje objęcie posterunku w Kraszewicach.
Módlmy się. Boże, Ty w planach swojej opatrzności darzysz błogosławieństwem każde ludzkie działanie służące dobru ciała i duszy człowieka. Spraw, niech wszyscy, którzy w tym posterunku będą z- zajmować ba- ba- badaniem się spraw codziennego życia i rozwiązywaniem jego trudności, wspierani Twoją pomocą znajdą właściwe drogi działania i osiągną cel swoich poszukiwań. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Pana Tadeusza Krajewskiego
Samochód w najbliższej przyszłości będziemy przekazywać nowy samochód.
Dziś w imieniu mieszkańców społeczności gminy Kraszewice z dumą wkraczamy w nowy okres rozwoju gminy. Okres rozbudowy, postępu, tworzenia nowych placówek i instytucji, który wymaga od nas zadbania, aby był postępem harmonijnym, wieloaspektowym i pełnym. Wychodząc naprzeciw zmieniającym się realiom, dziś reagujemy i zapobiegamy potencjalnym zagrożeniom z wyprzedzeniem. Z satysfakcją wypełniamy wolę i oczekiwania mieszkańców naszej małej ojczyzny. Ten dzień jest wyjątkowy, wyjątkowo ważny dla naszej wspólnoty samorządowej. Otwarcie posterunku policji w Kraszewicach jest ważnym wydarzeniem, które ma ogromne znaczenie dla podniesienia jakości życia mieszkańców naszej gminy. Poczucie bezpieczeństwa to jedna z podstawowych potrzeb człowieka. Jako wójt gminy Kraszewice kwestię szeroko pojętego bezpieczeństwa traktuję bardzo poważnie i stawiam na czołowym miejscu. Mieszkańcy naszej gminy zasługują na to, aby komfort ich życia był jak największy. W czasach, gdy zagrożenia są coraz bardziej zróżnicowane, obecność policjantów w naszym najbliższym otoczeniu jest niezmiernie istotna. Napełnia mnie satysfakcją przekonanie, że rok jubileuszowy, w którym obchodzimy czterdziestolecie reaktywowania gminy Kraszewice, zaczynamy od tak wielkiego i ważnego w-, dla gminy wydarzenia, jakim jest uruchomienie posterunku policji w Kraszewicach.